Cześć, tu Nehiro i gramy w Gothica. W tym odcinku y, odkryjemy całą historię i prawdę tego Chromanina. Tak to będę czytać. Nie wiem, czy jest to poprawnie. Mamy już pierwszą księgę. W takim razie udajemy się do Xardasa. Nie wiem, co się stało, czemu się nie przeteleportował. No i coś się zbugowało po prostu. Więc dobra, tą tajemnicę odkryjemy dzisiaj. Jest to naprawdę mało znana rzecz, jak patrzyłem na YouTubie. Tubie. No dobra, idziemy na górę. Bezi. Nie wiem, coś albo z myszką, albo z klawiszami, bo trzymam. Grałem z dwa dni w Gothica i wiecie sami. W mafię sobie teraz pogrywam. Dobra, więc U- używam jak zwykle buga. No i dobra. Chodzi o to z tymi bugami, że ja mógłbym oczywiście robić to normalnie, bez, bu bez bugów growych, tak to powiem. Tylko chodzi o to, że ja rozumiem, że wy nie macie czasu, a ja te, zrozumcie też mnie, że ja nie chcę nagrywać stu odcinków z Gothica jeden, który jest taki po prostu krótką, który jest po prostu krótką grą. Musicie mnie po prostu zrozumieć. Co to za gnojek? Myśliwy. No, już po myśliwym. Upolował. Tyle żyło człowieku. Dobra, szybko, żeby nie została nas ciemność. Zresztą sami wy wiecie, jak ja nie lubię tej ciemności. Ta stara cytadela, dopiero teraz się ogarnąłem, że yy, w dwójce jest to położenie yy, kamiennego smoka. Kamien, nie, ognistego, bo zaraz wam zmylę. Kamienny jest przy fortecy Lestera. Let's Playa dwójki być może niedługo zacznę, a być może w ogóle nie zacznę, chyba że za pół roku, bo po prostu będę mieć z tym problem w tym momencie właśnie, z takim, yy, kiedy przy tym Gothicu spadają mi znacznie F P S-y. Chyba że, na, chyba że załatwię lepszy procesor, yy, będzie miał takie same taktowanie, tylko będzie miał o wiele więcej pamięci fizycznej. Tylko że oczywiście błędy wyskakują, tak jak to u mnie. Cóż, nie będę was już przynudzać swoim systemem, wiem, że na pewno nie chce wam się tego słuchać. No to idziemy do tego Chromanina. A jakiś podobno potężnej postury mag.
Ale podobno, pamiętajcie, ja wam nic nie gwarantuję, że to będzie mag, że to będzie wojownik, że to będzie człowiek. Zobaczycie sami na koniec odcinku, w końcu odcinka. Tak, dobrze powiedziałem. Jest na tej wieży. Mam nadzieję, że mnie ten, co robił tego, ten poradnik, bardzo za niego dziękuję. Nie pamiętam niestety nazwy użytkownika, ale mam po prostu nadzieję, trzeba na górę, że robił to... Cholera, Bezi. Dobra, zapiszę tu grę. Że robił to w normalnym Gothicu, a nie w Mrocznych Tajemnicach, który jest modyfikacją Gothica. Przyznam się wam, że nigdy nie próbowałem Mrocznych Tajemnic, ale kusi mnie, ale na razie nie jest to tak mocne kuszenie, aby trzeba było koniecznie zagrać. Ja pierdzielę, będą problemy. W tym całym po prostu w jednym odcinku pokażę wam tajemnicę. No Bezi! O, udało się. Super, teraz jak dalej dojść. Dobra, tu mamy. Cholera jasna, no. Oj, Prince of Persia dosłownie, Bezi. Jest! O, zbugowane, ale jest. <laughs> Dobra, więc teleportacja do Magów Ognia. Nie będę was przynudzać. Mamy już drugą księgę. I za chwilkę dosłownie udamy się po trzecią. Yy, tylko się po prostu prześpimy. Aby, bo zaraz zostaje nas noc. Ja po prostu rozumiem, że wy nie lubicie patrzeć w jakiś ciemny ekran. Więc jak najprędzej ruszamy się i przespać, a następnie po trzecią księgę. Czyżby tam ktoś siedział? Nie. Jak żeby inaczej, nikt tu już nie będzie siedział, nigdy. O, mamy tu jakieś przytulne łóżeczko. No to Bezi, idziemy spać. Do następnego poranka. No. No i idziemy po trzecią księgę. I niestety dalej jest zamknięte, ale to nic. Sami zresztą dobrze wiecie, jak, ja, jak to ja uwielbiam wykorzystywać bugi. Chociaż nie jestem z tego zadowolony. W trójce, jak będę robić let's playa, w ogóle się postaram robić bez otwierania e, oczywiście backpacka. Nie, backpack to jest w Tibii, sorki. Bez otwierania ekwipunku.
Oczywiście nieraz go użyję, ale będzie to sporadycznie. Naprawdę w nagłych wypadkach. Na przykład przy bitwie w Monterze. Naprawdę nie chcielibyście, abym to powtarzał tysiąc razy. Zresztą ja sam wiem z własnego doświadczenia, że nie lubicie na takie coś patrzeć. Dobra, ja sobie zapiszę grę. Jednak w następnym odcinku wybierzemy się na terytoria orków i tam zaczniemy szubrować, że się tak wyrażę. No. Zawsze, uwierzcie mi, siedemdziesiąt expa w tą czy we w tą może dużo zadecydować. Więc po prostu bijemy wszystko, co się rusza. Nie zawsze przestrzegam tą zasadę, nie będę wam kłamać. Ale też trudno by było ją zawsze przestrzegać, uwierzcie mi. O. Jaszczur, jaszczur i ścierwojadek. Więc szybciutko. Dobra, ptak już do pieczenia. I jeszcze jaszczurek. Dobra, wypiekły się. Bezi, jak widać, nie jest głodny, bo przy pierwszy poleciał. Pierwszy. Dobra, tu powinna być księga trzecia. Już potem to szybciej pójdzie. Te początkowe cztery księgi są dosyć długie. Kurde. Może gdzieś tu, poczekajcie. Trzecia księga. Kurczę, co jest? Już pamiętam, w tym poradniku była gdzieś tutaj. A, to przeczytać chyba trzeba. Tak mi się wydaje. Dobra, Chromanin dwa.
Znalazłem twoją księgę.
Wizja Chromanina, tajemne głosy same. To co... O, już widzę księgę. Dobra, to wszystko to pokażę, przeczytam wam za, za parę odcinków i Chromanin trzy.
Znalazłem twoją księgę.
Jest, jest! Jeszcze tylko dwa levele. Super. Dobra, więc używam teleportu do magów wody. Na razie do nekromanty się nie przyda przez dłuższy czas. Do magów wody po czwartą księgę. Oj, Saturas, jaka animacja, o człowieku. Rewelacja, siódme niebo, liody, liody dla rolników. Dobra, lecimy.
No właśnie, nienawidzę tego miejsca, już chyba sami wiecie dlaczego. Ale ja sobie wypiję eliksir
Od razu wiedziałem, że będą Mam już dość tej paplaniny.
w tym momencie, żeby was nie przynudzać skakaniem, akrobatyką i różnymi pierdołami. Dlatego właśnie jak najszyb-, jak najprędzej y, udam się do, po czwartą księgę Chromanina. Dobra, skaczemy. Jeszcze. A i tam, to nic. Potem się tym zajmę leczeniem. Ja sobie wyjmę kuszę i będę szukać sobie stworzeń najróżniejszych. Przy okazji.
Nie ma sprawy. Nic się nie stało.
Ja wiem, że się...
Spokojnie, bez nerwów, wygrałeś!
Ale ja z, z każdym tutaj wygrał. O, jaszczury. No, niestety jeden. Myślałem, że jest ich tu więcej. No cóż, trudno się mówi. Dobra, chodź tu ścierwojad. Dobra, i po drugiej stronie powinna być czwarta księga, więc czym szybciej, czym prędzej płyniemy. To pielec. Chwilę będziemy mogli jej szukać, ale nie będzie to aż tak długo. Kurde, już chyba dosyć długo nagrywam, więc pospieszę się. Czekajcie, zaraz. Jest czwarta księga. No, to pielec. Czy to odporny jesteś na ten miecz, czy jak? Jakiś na serio jest odporny. O, pomyliłem się. To ja jestem zbyt głupi. Dobra, są tu jakieś jeszcze niepotrzebne stworzenia? Nie widzę w pobliżu. Dobra, teleport do magów ognia po raz kolejny. Tym razem pójdziemy tam, gdzie się spotkaliśmy, ale to jeszcze przy, przy, przy piątej księdze. Dobra, szukamy czwartej księgi w naszym ekwipunktu, ekwipunku. Chromanin cztery.
Znalazłem twoją księgę.
Dobra. Więc lecimy. I znów używałem bugu. Nie miejcie mi tego za złe, proszę was.
Dobra, biegniemy tutaj. I jak zwykle wspinamy się na górę po piątą księgę. Nie będzie to aż tak bardzo ciekawy odcinek, ale za to będzie tajemniczy. Ja znam całą tajemnicę, ale was może to ciekawić. Naprawdę tacy let's playerzy jak chociażby, których ja znam, Mega Ognisty, Michael dziewięć cztery F albo Michał, nie wiem jak to ci przeczytać, kolego, mam nadzieję, że po prostu obejrzysz sobie ten odcinek. Dlatego was czytam. Zresztą powiem wam, że pozdrawiam was wszystkich, niezależnie jak jesteście płci, rasy, skóry, mnie to naprawdę nie obchodzi. Nie obchodzi to, że ktoś, że mogę się dzielić z innymi swoim dziełem. To jest po prostu dla mnie wielka rzecz z mojej strony. Dobra, lecimy po tą piątą księgę. Oczywiście przez las, żeby było więcej zabawy. Aj ty weź, no jak biegniesz, to nie potrafisz w jednej, ale jak stoisz, to już nie. A, trochę ciekawe, ale też trochę przynudzające. Tylko że nie zapisywałem gry dawno dosyć. Zrobię to teraz. Dobra, zapisuje się nam. I, i idziemy teraz w tym momencie po piątą księgę, która znajduje się we wraku. Nie wiem, czy to dokładnie będzie sześć ksiąg. Wiem jedynie, że... że nie chce mi się tam iść. Tu też nie, o, po drodze będę je po prostu wybijać. O czym to ja wam mówiłem? A, y, pięć ksiąg i chyba szósta, y, nie księga, tylko y, sam Chromanin będzie ukazywał się nam jako następna księga. O, orkowe psy dadzą dużo, dużo nam expa. Sorki za spadek F P S-ów. Dobra, jeszcze te dwa. I jeszcze ty. I wiecie, sześćset expa plus dla mnie. No i widzicie, już sześćset pięćdziesiąt, naprawdę to się opłaca. O, wilki kolejne. Chodźcie jeszcze wy. Jeszcze ty. Szkoda, że cienia stwora nie ma, bym zapolował na niego. W tym momencie naprawdę by był pośmiewiskiem, a nie potworem. Oczywiście nic nie mam do fanów cieniostworów, już bez przesady ludzie. Ale jeśli są tacy fani, to ich oczywiście szanuję.
Kiedyś miałem troszeczkę rasistowskie poglądy, ale to się już w tym momencie zmieniło. Nie jestem jakimś tam rasistą. Staram się do kolegów po prostu z innej skóry, z innej krwi, yy, mówić w inny sposób. Nie tak yy, myśleć o nim, aj ten Chińczyk to taki, aj ten Murzyn to taki, a ten adwentysta to taki. Naprawdę, yy, już niedługo zacznę jakieś vlogi robić. No po prostu już mi się chce to robić. Może przy okazji widzów więcej na łapie. Co wam jeszcze mogę tu powiedzieć? Mogę, dalej mówiąc do Gothica, mogę wam powiedzieć, że właśnie znaleźliśmy piątą księgę, którą w tym momencie przeczytamy. Chromanin pięć.
Znalazłem twoją księgę.
Znajdziesz mnie tam, gdzie wszystko się zaczęło. No, naprawdę tajemnice się zaczynają. Słyszałem, że w ogóle tutaj jest obóz przemytników. Cały w tym miejscu. Jest to trochę ciekawe. Dobra, czy mamy gdzieś światełko? Mamy. Zaraz eliksiry wypijemy i dosłownie za chwilę będziemy kończyć ten odcinek. Dobra, ten eliksir i uzdrawiające. Połóweczka Bezi. I lecimy tam, gdzie się wszystko zaczęło. Tylko żebym ja pamiętał, gdzie to się wszystko zaczęło, do cholery. Ale spokojnie, zaraz to wszystko sobie znajdziemy. Już nie wierzę, że aż taką ciamajdą jestem, żebym tego nie znalazł. Takiego dużego miejsca. O! Jesteśmy tu. Trzeba uważać, bo nam szkielet mag za chwilę wyskoczy. Któż to jest? Zwłoki. I Chromanin sześć, więc jednak jest sześć ksiąg. O człowieku. Dobra, nie widzę, chyba trzeba przeczytać w takim razie. Chromanin sześć.
Chyba go znalazłem w innym, lepszym świecie.
O, strasznie psychodelicznie i niebezpiecznie. Coż tu się dzieje, ludzie? Dobra, największe gnoje są już wyeliminowane. Z nimi zaraz zacznę zabawę. Spokojnie, żadnego z nich nie pominę. Ale niestety one też nie chcą mnie pomijać.
Chodź tu. Trzy leżą. Ojojoj. Jeszcze ty. Szkieleciki. Ależ ich tu na, na, naprawdę się naprzyzywało. Oj. Nie zabiłem go? Aż to dziwne. Naprawdę dziwne. Powinienem go spokojnie wykończyć. Chociaż te tutaj obrażenia, ale to może po prostu się nam coś zabugowało. Te obrażenia naprawdę są potężne tego czaru. To jest pewnie nie do przeżycia dla nieumarłych, dokładniej wam mówiąc. Bezi. Jezu. Ja nienawidzę tych bugów. Się wkurzę. Dobra, nie ma chyba już więcej tych zasrańców. W następnym odcinku, tak jak mówiłem, udajemy się. No, zawsze jak chcę już kończyć, zawsze taki gnój jak ty, który zaraz zginie, musi mi przeszkodzić po prostu. Więc w następnym odcinku, yy, powtarzam, udamy się do na terytoria orków. O, ale F P S-ów, o człowieku, było przez chwilę dziewiętnaście. No i bez frapca jest dwadzieścia pięć, czyli to też aż tak nie zależy. Dobra, więc dziękuję wam za ten odcinek i do następnego. Cześć!